Cześć, tu Jakub Borowski, założyciel Athletic Training. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie reprezentantka płci pięknej w piłce ręcznej. Dziewczyna, która jak rozłoży swoje skrzydła w obronie, jest niczym mur chiński dla najeźdźców, a jej rakiety rzucane z daleka zainteresowały nawet trenerów Houston Rockets. W ciągu jednego sezonu stała się reprezentantką Polski. Podpisała kontrakt z najlepszym klubem w P G N I G Superlidze Kobiet, czyli Zagłębiem Lubin, i dostała wyróżnienie do gladiatorów sezonu jako dwudziestolatka. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Karolina Jureńczyk i to w tym odcinku zobaczycie, w jaki sposób pracujemy nad jej poziomem sportowym w czasie trwania sezonu P G N I G Superligi Kobiet, więc siadajcie wygodnie w fotelach, zakładajcie japonki i watch it, baby! Właśnie pobudzamy układ nerwowy Karoliny do pracy, podnosimy jej temperaturę ciała, elementy w rozgrzewce są ukierunkowane pod jej dyscyplinę. Pracujemy na saniach, ponieważ dziewczyna biega od obrony do ataku. Wiemy, że boisko w piłce ręcznej nie jest długim boiskiem, więc pracujemy na siłowni bardziej nad wzorcami przyspieszania niż wzorcami szybkiego biegu na długim dystansie. Tak zwane T K E, ćwiczenie związane z aktywacją mięśnia czworogłowego uda, zwłaszcza głowy środkowej V M O. Ona bardzo pilnuje to, żebyśmy nie zrywali swoich więzadeł i nie nabawili się innych kontuzji kolana. Pojawia się w biegu przyspieszania. Jeżeli zawodnik jest pochylony i leci do przodu, to to kolano zawsze we, we wzorcu ruchowym pojawia się przed palcami stopy. Dlatego tak ważne dla mnie jest to, żeby zadbać o staw kolanowy i wzmocnić udo dla bezpieczeństwa moich zawodników. Wytrzymaj jeszcze prosto, a nie pochylaj się do przodu, bo trochę cofasz mi dupkę. Samo kolano do przodu, nic nie cofamy. Hop! I cały czas pilnuj, żeby nie wychodzić biodrem do przodu. Dzisiejszy trening z Karoliną musi uwzględniać jej etap sezonu. Przed nią zostały dwa, trzy ostatnie mecze sezonu, co sprawia, że jej organizm jest już nieźle zmęczony, więc musimy zostawić tak zwany bufor regeneracji i dać jej swobodę, żeby między seriami miała sporo wypoczynku, tak żeby jej intensywność pracy z serii na serię wciąż była wysoka. Ja chcę podsycać jej moc i szybkość na boisku, więc jeżeli chodzi o siłę, to robimy bardzo małe elementy podtrzymujące jej siłę, a reszta pracy jest tylko po to, żeby była szybka i dynamiczna. Dziękuję. Złap mi tą gumeczkę naszą białą. Ćwiczenie nazywa się face pull. Ciągnij plecami, łopatka ściągana i rotacja zewnętrzna.
Chcemy wprowadzić bark na swoje miejsce w panewkę, dodajemy jeszcze rotację zewnętrzną. Jest to takie ćwiczenie, które w swojej biomechanice jest ruchem odwróconym do rzutu w piłce ręcznej. Chcemy zadbać o bezpieczeństwo obręczy barkowej. Bardzo dużo w sezonie rzutów jest do przodu, a my na siłowni dbamy o to, żeby ruchy były do tyłu, żeby zachować trochę równowagi funkcjonalnej. Tutaj przekaz dla innych trenerów. Pamiętajcie, że najważniejszą rolą naszą w pracy z zawodnikami na takim poziomie jest to, żeby przede wszystkim nic im się nie stało i żeby byli zawsze do dyspozycji swoich trenerów. Dziękuję. Jeżeli chodzi o rozciąganie w naszych jednostkach treningowych w tym etapie sezonu, nie wytrzymujemy statycznie w pracy w rozciąganiu, tylko robimy to w ruchu z zaznaczeniem pozycji ukierunkowanych pod dyscyplinę sportową. Tutaj robimy ukłon dzień dobry, na moment zaznaczamy wyprost kolana z małą pauzą i wracamy do pełnego wyprostu. Jest to związane zarówno z ruchem biegowym, jak i z samym skokiem, co najczęściej się pojawia w piłce ręcznej. Nie jest to łatwe zadanie. Namawiam, żeby spróbować. Chętnie zobaczymy Was też w takich ruchach. Jesteśmy ciekawi, jak to wygląda na tle innych zawodników. Proszę?
Pięciu ciężkich. Zrobić pięć
Pie- powtórzenia robisz tam pięć, było napisane? I co chwilę dokładasz, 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 żeby znaleźć maks dnia. Tak jest. Daj na chwilę na literkę I. Super. Super, kciuki są do tyłu. Utrzymaj mi tutaj lędźwiówkę, żeby wszystko było cacy. Fajnie. Wciąż pracujemy nad tym, żeby bark umiejscowić w odpowiednim miejscu. Rozciągamy teraz odcinek piersiowy, rozciągamy bareczki. Chcemy, żeby ładnie były barki obniżone, wprowadzone na swoje miejsce, łokieć zablokowany. Daj teraz ten drugi układ na literkę Y. Tak, czyli wciąż dbamy o to, żeby cofać bareczki w swoją panewkę, utrzymywać dziewczynę wyprostowaną, bo piłkarzom ręcznym te barki bardzo wylatują do przodu poprzez rzuty, a my chcemy wszystko wprowadzać na swoje miejsce, tak żeby człowiek był człowiekiem, nie? Rotacja zewnętrzna jest też mile widziana, bo w rzucie rotacja jest wewnętrzna, no to tutaj sobie odkręcamy na rotację zewnętrzną. Ale Karolina to jest maszyna tutaj. Mógłbym sobie dać spokój z tą gadką, tak naprawdę. Wiedzcie, że skróciliśmy dzisiaj rozgrzewkę dla Was, żebyście nie pospali tam w fotelikach na chacie. Karolina jeszcze robi ostatnie ćwiczenie na to, żeby miała dużo ruchomości w biodrach. Pamiętajcie, że kolana są niewolnikiem bioder. Jeżeli ruchomości w biodrach nie ma, no to dzieje się lipa z kolanami, bo one wtedy są w biomechanice zmuszone do innych rotacji, do których nie są stworzone. Kolana no, ma pracować w jednym swoim wzorcu, tam niedużo to biodro ma się rotować, a nie nasze kolana. Dziękuję, Karolinko. Przechodzimy do poważniejszej pracy i zaczynamy literkę A, później B, C, D. Hantle mają na celu to, żeby barki wciąż kontrolowały kończyny górne.
Dzisiejszym tematem dnia będą głównie siady, będą zarzuty oraz skoki, więc bardzo mi zależy na tym, żeby uruchomić biodra. W każdym ćwiczeniu to one będą kluczem imprezy. Wzmacniamy biodra od strony tylnej taśmy, czyli od dwójek, pośladków i odcinka lędźwiowego, a później uderzymy w przeciwną stronę i będziemy pracować nad brzuchem i nad zginaczami biodrowymi. Do dziesięciu, do dziesięciu gwiazd, dziękuję bardzo. Tutaj dajemy Karolinie czterdzieści pięć sekund przerwy do minuty, żeby odbudować podstawowy magazyn energetyczny i zostawić jej koncentrację układu nerwowego na kolejne zadania, bo teraz ta praca ma nie wyczerpywać jej kondycyjnie, tylko ma dać jej aktywację ważnych grup mięśniowych na główne zadania. Zależy nam tu na jakości, a nie ilości i przyspieszeniu oddechu. Zarówno grzbiety na ławce G H D, jak i wznosy kolan na kółeczkach robimy w trzech rundach. Tutaj pracujemy na dziesięciu ruchach, tam akurat na dwunastu. Ta objętość powinna nam zapewnić to, że mięśnie będą aktywne. Chcemy aktywność tych mięśni utrzymać poprzez, podczas literki B w naszym treningu, czyli podczas głównych bojów. Będą to siady do skrzyni, zarzuty i skoki, tak jak sobie wcześniej wspomnieliśmy. Bardzo ładnie. Dziękuję.
I ty mi nic nie powiedziałeś?
W nocy się śpi, nie widziałem tego. Nie? Jeśli chcesz mnie opierdolić, to teraz jest najlepszy moment, bo cały świat na to patrzy, nie?
No właśnie już to zrobiłam.
No, zawiśnij, zawiśnij, kobieto.
Nie mówię riposty, bo byś się spalił.
Oczy kieruj w stronę stopy, jestem zawsze spalony. Hop! I wzrok do dołu kieruj, bo też aktywujemy górną część brzucha. Tutaj ma być stabilnie, moi drodzy. A aktywujemy zginacze biodrowe, które też działają w bieganiu. Rzadko jest brane to pod uwagę, ale tak, chcemy zginaczami biodrowymi pracować, u sportowców nawet bardziej niż samymi mięśniami brzucha, które ładnie wyglądają w gazetach, na zdjęciach, ale nie o to nam chodzi, chodzi nam o funkcję i działanie. Tutaj raczej chcemy być stabilni. Aktywne bareczki, trochę wciągnięte w ciało, twarde brzucho. Uwierzcie mi, że tutaj jest mocna ściana. Hop, mocna góra, kontroluj dół. Fajnie jak zaznaczysz jeszcze wyprost kolanowy. Jestem, piękne to jest. Nie rozłączaj stopy, lubię bardzo złączenie. Element gimnastyczny, dbajmy o etykę pracy. Gimnastycy lubią stopy do dołu, złączone stopy. Dziękuję. Przechodzimy do poważnej roboty. Moi drodzy, mała ciekawostka. W pierwszym tygodniu Karolina w siadach do skrzynki, już spoglądam na cztery powtórzenia, pracowała na dziewięćdziesięciu kilogramach. Wiedzcie, że jesteśmy w sezonie. Progresja nie jest jej obowiązkiem, musimy uwzględniać jej stan obecny, jak się czuje dzisiaj na treningu, czy miała mecze, ile grała na tych meczach, co robiła wczoraj na treningu. Dzisiaj wygląda w miarę na świeżynkę, ale jej obowiązkiem w czasie sezonu nie jest przebijać ciężary, więc nie musimy robić progresji z tygodnia na tydzień. Takie rzeczy robimy przed sezonem, przygotowując zawodnika. Teraz wystarczy nam pobudzenie i podtrzymanie, natomiast ważne jest dla mnie, żeby w treningu siłowym zawsze szukała szybkości w pracy koncentrycznej.
Moi drodzy, w woli dbania o bezpieczeństwo zawodnika na początku robimy około czterech do pięciu serii progresywnych, czyli stopniowo z serii na serię ciężar rośnie. Nie pakujemy od razu w maliny naszego zawodnika, bo nie jest to po prostu rozsądne. Baw się dobrze. Wyżej, wyżej. Ja obniżę za moment. Wiesz co, ja tak przesuwam skrzynię troszkę bliżej i chcę, żeby stopami też była przy skrzyni, bo zauważyłem w tej serii, że się pojawiało troszeczkę dzień dobry, a wolałbym bardziej pionową dziewczynę, będzie wektor pionowy, będziemy skakać dzisiaj, więc trzymajmy pion.
No.
Skrzynię. Teraz to możesz podejść do sztangi i tutaj przy niej tak sobie cyk, cyk, cyk.
Okej, A mogę tak po prostu złapać?
Nie, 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 dłoń musi być złapana tak, jak będzie przy zarzutach, tak?
A, okej.
Yy, I tylko same łokcie sobie ustawiamy, nawet nie podnoś jej, nawet w ogóle stań sobie w blokach, no.
A już
Sobie cyk, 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 zaznacz te łokietki. Yy, W przerwie wypoczynkowej pomiędzy siadami, gdzie te ciężary podnosimy w górę, przygotowujemy sobie trochę obręcz barkową do tego, by później przy zarzutach ta pozycja końcowa zarzutu była dla niej wygodna. I tyle. Tak jak wspomniałem, nie pracujemy na maksymalnych seriach w sezonie, stąd mamy dzisiaj pracę ułożoną z pięciu rund. Ciężar co serię rośnie, są serie progresywne, więc dojdzie do tego, że tak naprawdę ostatnia seria będzie serią na mocniejszych ciężarach. Teraz pracujemy nad zarzutem. Trzy powtórzenia. Cały czas wzrok w jednym miejscu z przodu, nie zamykaj wzroku na dół. Ja. Piękne, dziękuję. Trzecim zadaniem jest praca plyometryczna. Zeskakujemy ze skrzyni, wykorzystujemy grawitację. Chcemy jak najszybciej na podłożu odpowiedzieć odbiciem. Nie wpadamy nawet do ćwierć przysiadu, tylko reagujemy jeszcze szybciej. Dwa zejścia na nogę, czyli cztery powtórzenia. Jeszcze szybsze, jeszcze krótsze, jeszcze krótsze. Śmiało. Dziękuję. Teraz Karolinie dajemy od dwóch i pół do czterech minut. Nie chcemy, żeby tylko uspokoił się jej oddech, żeby wypoczęły mięśnie, ale przede wszystkim chcemy dać odpoczynek dla układu nerwowego, bo to on jest kluczem w naszym treningu i wysyła informacje do naszego ciała. Jesteś pionowa, siadasz, szerokie kolano, dupka na skrzynię, dlatego podejdź mi blisko do skrzynki, to jest dla mnie ważne. Zacznij ze wzrokiem przed siebie, wyprostuj na wszystkie stawy, cofnij się dwa grosze, czuj, że skrzynia jest przy tobie. Fajno, wdech, troszkę szerzej stopy, znam cię, jeszcze troszkę, fajno, wdech. Kontroluj dół troszeczkę, raz, dwa, buma i No to mniejszymi zaraz wejdziemy, coś malutkiego dołożymy. E, moi drodzy, w pracy z zawodnikami budowanie maksymalnej siły to nie jest zawsze najlepsze rozwiązanie, ponieważ zawodnicy na boisku mają zmiany kierunków i jakoś ten swój pęd i tą siłę muszą wyhamowywać. Stąd zapamiętajcie, by w treningu również lokować pracę z hamowaną ekscentryką, bo to ona jest podłożem do hamowania, ale ciekawostką, że też później do skakania. Zaznacz mocny wyprost, dupka, wdech i łobuz. A teraz trochę szybszym zejściem i wejściem. I hop! I od tej pory proszę taka praca, dobra? Tak. Moi drodzy, teraz Karolinę namówiłem w trzecim powtórzeniu do tego, żeby zeszła troszeczkę szybciej do dołu i do góry, bo właśnie tamtą hamowaną pracę chcę, żeby potrafiła wykorzystywać na zmianie kierunków ruchu, co zaraz się przełoży na elementy skokowe. Tutaj interesuje nas najkrótszy kontakt z podłożem. Chcemy od Karoliny szybki tap. Układ nerwowy ma zareagować bardzo szybko. Bawimy się. Fajnie, a nawet jeszcze, tak? Kozak. Dokładam jej malutko ciężaru. Nie będziemy dzisiaj pracować z Karoliną nawet na dziewięćdziesięciu kilogramach z pierwszego tygodnia, bo sama mi powiedziała, że ciężko jej się pracowało na osiemdziesięciu kilogramach. Muszę słuchać zawodniczki, bo ta informacja od niej w sezonie jest dla mnie najważniejsza, a chcemy, żeby Karolina była najlepsza na boisku podczas meczu, a nie teraz na siłowni mi się tu popisywała ciężarem. Zaraz jestem. Ten szerszy rozstaw da nam możliwość, żebyś była właśnie przy tych siadach bardziej pionowa, nie? Jak będziesz miała wężej stopy, to biodra będą musiały zrobić dzień dobry, bo nie mają się gdzie podziać, nie? I dlatego tutaj jest też hamowana ekscentryka, jak sama nazwa mówi, pozycja lęc, bo chcę też pracować nad samym lądowaniem i hamowaniem, nie? Baw się dobrze. I bawimy się. Kontrola. I ha! Jestem. Jeszcze dwa. Jestem. Jeszcze jedyneczka. Dziękuję.
A nie będzie w planie napisane miesiąc?
Siódmy etap pracy.
Siódmy etap.
Mhm. Moi drodzy, Karolina jest zawodniczką, która ma dwadzieścia lat. Pracujemy z Karoliną od siedmiu miesięcy. Już troszeczkę tego doświadczenia razem nabyliśmy, poznaliśmy się nawzajem, a przede wszystkim Karolina poznała siebie w treningu. Dlatego to ona jest dla mnie najlepszym wyznacznikiem intensywności jej pracy i to z nią rozmawiam na ten temat, a nie z Bogiem. Elo. Nie musi być szalenie szybki, ale szybszy niż te pierwsze, nie? I wzrok zostaw z przodu mimo wszystko.
Miśki, dlaczego ja od Karoliny wymagam wzrok do przodu przy tych elementach, a jak robię z nią na przykład tradycyjne ciągi, to każę jej wzrok zamykać do dołu wraz z ruchem ciała? Ponieważ tak mnie nauczyli na kadrze narodowej yy, dwuboiści i tak będziemy robić. Wektor pracy przy zarzucie jest pionowy. Chcę, żeby patrzyła przed siebie, bo wtedy układ nerwowy skupia się tylko na porządnej robocie, czyli na pchaniu w ziemię. Ma patrzeć przed siebie. Wiem, że wektor końcowy w tej robocie będzie pionowy. Elo. A jak trenuję z nią y, martwe ciągi i robimy tradycję, chcemy ciągnąć bardziej z pośladów i z dwójek, więc dodaję jej więcej dzień dobry i każę jej patrzeć w podłogę. Ciekawostka. Yy, Przed nami ostatnia seria w głównej części zadania. Dzisiaj skracamy robotę z pięciu serii na cztery, yy, bo widzę po Karolinie, że to będzie dobry ruch. Yy, Natomiast ciekawostką jest, że na przysiadach nie sprogresowaliśmy, tylko nawet cofnęliśmy się o pięć kilogramów, a jeśli chodzi o zarzuty, weszliśmy o pięć kilo więcej, więc w zarzutach dzisiaj czuła się fantastycznie. Bardzo indywidualna sprawa, bierzcie to pod uwagę. Moi drodzy, jak chcecie mieć dobry pro, y, progres w treningu i chcecie być dobrymi trenerami, ważne, by na treningu były dwa zwierzątka, dlatego mamy dzisiaj jedną dziewczynkę, jednego chłopaka. Jak pompujecie na treningu bułę, to ważne, żeby był ten syndrom testosteronowy, wtedy ta buła bardziej rośnie i proces treningowy jest dużo przyjemniejszy. Aj! Stopa, lekko na zewnątrz, z tyłu. Dobra. D- tak i tak. I ona już nie bierze udziału w grze. Chcę tylko łapkę, dobrze? Jest od sześciu do ośmiu szalonych. Wdech i łop! I walczę, i walczę, i nie zwalnia. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dziękuję. Dziękuję. Super. Na drugą łapkę. Na tym polega ten nasz zapas, że nie chcę cię wyczerpać. Wdech i łobuz. Hop, hop. Trzy i cztery i pięć i sześć i siedem i osiem. Dziękuję. Tutaj, moi drodzy, zauważam dużą różnicę między kończynami. Karolina jest praworęczna, macha tą prawą łapą na boju, stąd i tutaj widać, że dużo swobodniej jej ta praca idzie. Dlatego w pierwszej serii dajemy robotę na słabszej, yy, na słabszej stronie, żeby ten potencjał był jak największy i tamtą stronę też chcemy uruchomić. No a tutaj widać było szybkość, myślę, że też to widzieliście, więc yy, jak trenujecie u siebie Jak trenujecie u siebie na treningach, moi drodzy, też jestem bardzo ciekawy, czy zauważacie różnicę ze swoimi kończynami. Dajcie znać w komentarzu, czy odczuwacie takie rzeczy też na swoim treningu, że te mocniejsze strony są lepsze niż słabsze. Chętnie Wam podpowiem, jak ugryźć to na Waszych treningach i podnieść swój poziom pracy, więc czekamy na Wasze pytania. Zarąbiste? Super. Super.
Zawsze.
Piękna praca. Jest. Pytanie było od Karoliny, czy ma pracować wolno do tyłu, ładując rzut i strzelać. Ja chcę szybko. Metoda balistyczna. Im szybciej załaduję, tym układ nerwowy będzie zmuszony do mocniejszej odpowiedzi, a ja chcę, żeby ta dziewczyna swój układ nerwowy wykorzystywała teraz bardzo, bardzo mocno. Czy wykorzystujecie metody balistyczne w swoim treningu? Jeśli nie, zadajcie pytanie, powiem Wam, jak to zrobić. trzy, dwa, jeden, bombka, lecisz, nie przestajesz. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziękuję, zarąbiste. Druga seria zdecydowanie szybsza. Piękne to jest. Ja po tym wiem, że Karolina potrzebowała tych dwóch serii, a nawet trzech serii, bo widzę, że w drugiej była szybsza i może to zrobić. Piękne. Dziękuję.
Ręka była taka napięta, ale tak.
Widziałem, ale tak. Jeden z najbardziej znanych unii hokeistów, Jan Stolarski. Tam sobie, zobaczcie, właśnie robi trening. Pompuje klatę, tu bicek, wszystko jest napięte. Nie, dobrze, wszystko w porządku.
Jakiś żart.
Wszystko u niego jest dobrze. Widać dzisiaj bardzo kontroluje swój umysł. Myślę, że to jest jeden z lepszych jego dni, bo czasem ma problemy zdrowotne.
Nie, nie wygląda, ale jest dobrze.
Chore osoby też mogą trenować, pamiętaj, Karolina.
Sport jest dla wszystkich.
Gdybym miał teraz kawałek tekturki, to wyciąłbym dla Jasia medal dla sztywniaczka roku. Naprawdę wyróżnia się w Łodzi tym elementem i jest w tym doskonały. Dobra, Karo, lecimy. Szalona do przodu. Zajebiste. I raz jedna, raz druga. Piękne. Teraz nawet nie widziałem, która to słabsza, więc dawaj tą lewą, budź też ją. Zajebiste. O, teraz słyszałem akurat. Super, mniej opuszczania na jajka. Cały czas wektor prosto do przodu jest. O, to jest piękne.
Że w lewej pomagam sobie mocno nogami i się wypycham, a w prawej robię tylko sam skręt.
Okej, czyli ufasz swojej łapce i ta łapa robi robotę, a tam musisz ciałem trochę powkładać.
Ale wam muszę...
Ale chcę, żeby też biodro brało udział. Okej. Okay. Wcześniej w treningu w zadaniach głównych, czyli w literce naszej B, wektor pracy był pionowy, czyli sobie lataliśmy i skakaliśmy do góry, nad tym pracowaliśmy. Teraz wektor jest do przodu, żeby Karolina mogła swobodnie wpierdzielać się w obronę rywali i lecieć sobie do przodu. Objętości treningowe nie były duże i ilości powtórzeń nie były duże. Sama Karolina teraz miała na tych rzutach do wyboru od czterech do sześciu powtórzeń i wybrała cztery, bo tak dzisiaj się czuła i uważała, że to będzie słuszne i ja jej zaufałem. Czy to mój błąd? Nie wiem, sami to skomentujcie. Dziękuję bardzo.
Słuchajcie, jak trenować, to tylko z Athletic Training. <laughs> Tak jest, to jest ta siła, to jest ta moc.
A To już koniec naszego odcinka. Bardzo dziękuję, że ponownie byliście z nami. Jak zawsze czekamy na Wasze komentarze, na Wasze pytania. To dzięki Wam się rozwijamy. Strzelajcie pytania zarówno do naszych zawodników, czy to do Karoliny, Jędrasa, Stolara, Matysa i do innych sportowców trenujących w Athletic. Pomagacie nam w tym, żeby pchać się do przodu, bo tak naprawdę cały sport jest dla fanów i dla dobrego fanu, więc bawmy się razem. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Bye!